W nocy ładnie świeci, nie?
No, w nocy świeci, no. Tu zaraz będzie już mur za mostem, nie?
Kiedy byłem małym chłopcem.
W lewo, nie?
No tak.
A tu drewno jest.
<laughs> Drewno mamy.
Z Tarnowskiego lasu.
Tak, przypłynęło regą, tylko że pod prąd, ale to
Nie tu, drugie, cofaj.
Nie tu, tu, drugi, tam, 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 zawijaj, zawijaj.
Dawaj, dawaj, dopóki nic nie jedzie.
Nie zawijaj tak, o, to jest stary driver.
Tak.
Czemu się ręce spociły?
Ale widzisz, że jednokierunkowa, znaki czytać trzeba. Ja też dopiero teraz zobaczyłem.
A tam znaki.
No nie jest jednokierunkowe, ale ten.
Tylko chwilę.
Zaś się zakaz.
Patrz jaka piękna, przepuść panią pasaka, nie.
To, tutaj, to. Tak, ona po pasach pewnie idzie. Idzie do pracy pewnie, kebaby robić. No i szukaj miejsca od razu i chuj, nie? I trzeba gdzieś blisko parkometru znać, nie? To będziemy chociaż wiedzieli, czy dzisiaj się płaci.
Tu miałeś miejsce.
A bliżej, dalej jedź, dalej, będą jeszcze miejsca dzisiaj.
Tak, będziemy jeszcze taki gału szedł.
Jeszcze dzisiaj będą miejsca.
No też chyba trzeba.
Może na pewno.
No, bo z rana nikogo nie ma.
No
Dobra, już gdzieś stanaj, bo zaraz nie będziesz miał miejsca, kurwa.
a te auta to co?
Znajdę.
Ba, i zaraz będziesz cofał, kurwa.
Zaraz będziesz się wracał.
O, tu koło parkometru może być. Będą ci rysować, jak będą przychodzić do parkometru. No, ale tu nie wiadomo, czy po hotelu nie. No, ja wiem. Bo tu ty chciałeś wjechać, nie?
Nie, tu.
Ale przedtem chciałeś tu wjechać, nie? No i chciałem jechać, ale to... Dobra, będzie pełno ludzi już.
Już tam ludzi
Wszystkie stają. A potem trzy dyszki, trzy dyszki, trzy dyszki. To pieniędzy.
No ja pierniczę jednym to...
Może kiedyś wysadzimy powietrze.
Tylko że to się nie ma co dziwić, bo to paliwa też trzeba wlać, nie?
Tak. To na pewno będzie palić.
Zginęli na morzu.
No tam działo. Tak, zakopać w las, nie?
Tutaj fajnie może być, panowie, bo tutaj będzie zaraz ten, nie? Ze środkiem Polski, nie? Może.
Ile tu na tym parku wykopywali, nie?
Nie wiem, słyszałem.
Gdzie? Granaty.
Pierwszy fal, tak?
Co tam było? Ten, żywiec. Tak? Jak wyszło? Pokaż, zobaczymy.
Cześć, cześć.
Coś pięknego. Pozdrawiam was, chłopaki z Kołobrzegu. Co tu się dzieje?
No.
Kolorek, nie? Już to wiemy.
Kolory, kolory.
W razie bomby tu macie sapera, nie?
Nie no, to lepiej.
No to faza jest, no bez kitu.
Ciemno, ciemno jest tutaj.
Dzięki, że taką zakonnicie, bez kitu ty. Naprawdę, no zajebista misja, nie?
No uciekł.
Nawet jak nic nie zajdę, sam fakt.
No nie no, przyjaciel, no zobacz.
O, słyszałeś to?
Tak, coś tak. Wychodzone.
To jest chuj tam. Wujek potrafił przeciąć 150 zapalnik, tak opa. Słyszysz? Janek, tu leży pocisk, nie? A ja trafiłem szpadlem, obciąłem zapalnik. <laughs> No chyba się gryzę.
Wszędzie piski, panowie.
Tu jest jakiś dziwny sygnał na
Buł Gar. Co to wykopie? Chodź saperkę chyba trzeba wziąć.
Nie, po co? Weź zabierz, bo się gryzę. Kręć mnie, kręć jego, tylko nie nagrywaj twarzy, nie?
Ja wiem. Gdzie twarz tam jest?
Nie chodzi, że się twarzy wstydzę, tylko po prostu nie chcę, żeby ktoś mnie sobie ulicy.
Ja wiem.
Kurwa tam.
Ładne, chciałbym system, co to? Poddajemy się, tak?
A po co tu jest jakiś dziwny sygnał?
Zacząłem, to już to wykopię, nie?
Tak. Trzeba zobaczyć.
No mój tu zawsze tak jest. No mi też pokazuje, że nie.
Tutaj są zejście jest, nie? To może coś być ten.
Coś leży dawno, wiadomo, nie?
No.
No złoto. Nie wiem, panowie, czy tutaj będzie jakiś grzmot czasem?
O! Coś wyhaczyłeś. Tu coś nie było?
Cześć, wiem, widziałem, no.
Tu złotem coś było, co tak. Obok sąsiedzi.
Co sąsiedzi?
Kopią. Jak tam, jak tam?
To małe, nie?
O, się robi dziura. Może być obok, nie? No.
Teraz pytasz, jak zrobię, nie?
Tak.
Robisz, patrz, jak sprawdzasz, nie? Bierzesz na 5, albo na 4, nie? Jest coś, nie? Czyli jest coś, idziemy dalej.
No.
Coś jest dużego.
Coś jest. No i zobaczymy, co znaleźli. Przesunięte, przesunięte. Masakra, wysiwka, nie? Mamy w ręku 1 grosz, tak? Nie. Co to jest? 10 groszy.
Mogę teraz panel wziąć, wiesz?
10 groszy. Mówię saperkę wziąć.
No.
10 groszy.
No, wykopię to.
Teraźniejszy.
Co było?
10 groszy. Teraźniejszy. To nie, to jest papier. Coś tutaj jest. Saperkę, bo...
Jak zacząłem, to wykopię. Zagraj piękną flagę.
No.
No wykopałem jeszcze bomby na plaży.
Mamy 7:30, panowie. Dziura coraz większa, pół metra.
Tylko pierwsze to jest stare, nie?
Tak. I tutaj się ten, nie?
Co?
Piasek się zmienia cały czas, nie?
Tak, ale on zostaje do przodu, nie? I co ja to
Blisko morza jest.
Dobra, kupujemy, zyskujemy.
Tak.
Woźniarz. Dobra, uciekamy stąd. Jak się w tym woźnia?
Jak coś było przed chwilą? Spróbujemy ładnie.
Ładnie.
Kręć go.
Mój też ładnie nagrywa, ale tak.
Dobry jest, nie?
Ładnie.
To masz ty kręcisz tryb ręczny.
Aha.
Tak?
Mnie ściągnęło.
Ma być sygnał krótki, ale mocny, rozumiesz, nie?
Tak jest.
Janek, kręć to było. No strzelaj. A łeby nie strzelaj. Ty. Jest tym, nie? Już pięknie pobiegła. Mać. Jakiś śledź od jakiejś anteny? Nie mam pojęcia. Nie wiem. I don't know. Ciekawe. Dobra, nara, hej. Okolica. Okolice koło brzegu. Pozdrawiamy, hej. Patrzcie na to. Jakie kurwa transzeje. I tu jest chyba, nie wiem, może z 15. Kolega przed chwilą znalazł guzik Kriegsmarine, później będzie na filmie. Patrz, jak idzie ładnie idzie. Tak, zapierdziela. No kurwa kocur, nie? Zobaczcie na to, patrzcie na to. O tak ładnie skręca. I tu mamy stanowisko. Tu jakiś skurwysyn dziurę kopał. Przed chwilą właśnie widzę. I to nikt z naszych. My takie mamy wszystkie ciwiki. Patrz na to. Miejsce kocur, nie wierzcie mi. Powiem tak, okolice Kołobrzegu. Pozdrawiam chłopaków z Kołobrzegu. Szacun dla was. Dzisiaj będzie film specjalny dla was, nie? I też te piękne wasze kobiety, które tam chodzą. Jakie tam cipki chodzą. Dobra, koniec już. Uspokój się. <laughs> No. No transzeje, że wchodzisz cały. Patrz na to, patrz.
Chodzisz i strzelasz, nie? Bach! Dobra. Dobra, żegnamy się. Szukamy dalej, hej. Normalnie dziki zachód, nie? Czaszki na wierzchu. Teren kocur. To fakt. Dobra, żegnamy się, hej.